Siemanko, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z Terrarii. Dzisiaj, jak sami widzicie, przenieśliśmy swój skromny, nie, może to nie nazwę skromnym domkiem, tylko to nazwę szałasem z drabinkami. Przenieśliśmy się tutaj i zaczniemy budować naszą, naszą osadę. Już zacząłem nagrywać, ponieważ już koniec nocy, jak sami widzicie, już się slime pojawił. No, no to zaczynamy. Domek będzie wykonany głównie z grey bricków i z mud bloków. Także bierzemy mud bloki, grey bricki w łapę i ciśniemy. Czekajcie, jeszcze tego slime'a ubiję, bo mnie wkurzał. Dobra. Właśnie, jeszcze szkło miałem przetopić. Czekajcie, przetopię. O, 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 właśnie. Przetapiamy wszystko. Jest parzyście, także sto powinno być. sto dwa. Dobra. No i jeszcze kilka prezentów. Stworzyłem różdżkę, bo w tamtej jaskini całkiem sporo emeraldów. Kopałem hak z... To są chyba... Czekajcie, to były szafiry, no właśnie, z szafirów. No, diaksów żadnych nie znalazłem. <laughs> Także nie ma. Nie miałem z czego robić lepszej różdżki, ale ona, ta różdżka jest dobra. Jak sami widzicie, dwadzieścia cztery damage'a plus y, jeszcze dobry ten. Także to jest dobre, dobre, na serio dobre. No, dobra. To zaczynamy budować drugie piętro. I drugie piętro będzie, powinno być z czegoś innego. Ale drugie piętro będzie z grey bricków.
A trzecie będzie dopiero z tych. Już to ostatnie, ten taki strych, tak jakby. Trafię. Patrzcie, widzieliście? Taki skill. Gra się w, w, w Team Fortress albo w B F A. Dobra. Ale ten... Mm, dobra, zrobimy tutaj z grey bricków. Tutaj też ładnie sobie wyłożymy. Wole to tam na koniec. I może byśmy tutaj takie balkoniki zrobili. No takie coś może. I potem czymś bym tutaj jakąś taką podporę zrobił. Chociażby to nieładnie wyglądało, bo to będą schody potem. To będą N P C. E, tutaj będą, tutaj będziemy mieli jakieś takie, no, na przykład Tinkera i panią mechanik będziemy mieli, czy coś takiego. trzy, cztery, pięć. Takie same? Czy o jedno krótsze? O jedno krótsze jest. Dobra. Eee, no, posiedziałem trochę w kopalniach, pozbierałem surowców na ten domek. Zrobiłem szkielet, bo tak jakoś po prostu znalazłem miejsce. I ogólnie tutaj jest fajnie, bo tutaj są niby te dziury, ale te dziury się przydadzą tu i tu. Tu się wodę gdzieś tylko będzie trzeba było przelać albo ją pozbierać. No i to wszystko. Dobra. Tutaj będą drzwi. O, dobra. Kopmy na drzwi. Jestem tylko ciekawy, czy ja tam doskoczę. Czy będę musiał... No, jak tutaj tak wskakuję, to, to light. To damy radę. Tutaj jeszcze nie dokończyłem, ty. Bo tak patrzę teraz. E, ludziska. Patrzę tutaj teraz, tak jakoś nierówna ta dziura jest, <laughs> że tak powiem. No i patrzę, a ona faktycznie była nierówna, nie? Slime nam się tutaj plącze. Teraz jest chyba dobrze. Albo o jedno za dużo nawet. Za mało, przepraszam. No, o jedno za mało z prawej strony. Teraz tak popatrzyłem. To cyk. Tyk. Tyk. I z tej strony też jest o jedno za mało. Także... O, dobra. Cyk. Cyk. Teraz jest o jedno za dużo. Czekajcie, bo mi coś tu, tu nie pasie.
Czekajcie, zrobimy takie coś, taki patent fajny. To są trzy bloki. Na dole. Raz, dwa, kurde, trzy. Czekajcie, jeszcze zabijemy tego slime'a. Dobra, a tutaj? Bo nie wiem, czy to jest równo. To jest trzy. Dobra, to coś mi się wydaje, tak jakoś dziwnie mi się wydaje, że to, to dziurka, bez skojarzeń oczywiście, w, w, w zboczuchy. Pewnie, bo tutaj pewnie same zboczy, zboczuchy będą. Dziurka, już się wszyscy zaczną śmiać. Ale mi się wydawało, że to jest mniejsze po prostu. Yy, dobra, to tutaj teraz powinniśmy zrobić z tych... Z, z, z kleju, ale nie mamy tutaj kleju. W sensie, że nie, nie z kleju, tylko z cegieł czerwonych. Dobra, to czekajcie, ciśniemy. Tutaj pójdziemy, tu, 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 tu. No, kurde. Dobra. Cyk, ładnie. Idziemy do naszej skrzynki, bo oczywiście przecież nie mogę przełożyć itemów teraz. No. Mm. Tutaj postakujemy sobie prezenty. Zrobimy quick stack i mamy tylko trzydzieści. No to lipa, lipa. Niezła lipa. Dobra. Mm. No to nam starczy na piętnaście cegieł, to to jest nic. To będę musiał nakopać. O, tutaj sobie po drodze wykopiemy. No. I... No, czekajcie, wykopiemy sobie to. Tu jakaś dziura jest, no tam chyba nie będzie cave'a, bo tam na dole jest cave. A ten cave, powiem wam, całkiem duży jest. On chyba go całego przekopałem takiego, znaczy nie kopałem tam nic w dół ani nic, tylko kopałem to, co jest na wierzchu. I wyniosłem się stamtąd, bo nie, nie, nie chciałbym mieć takiego cave'a pod sobą. Bo to tak nie można nic wykopać na dół, żadnych tych, bo tam jest wielki, wielka, wielki cave. I nic tam z tym cave'em zrobić nie można. A tutaj są takie dziurki fajne już zrobione, tylko je urzeźbić do pokojów i będzie ładnie. No już to wygląda jak jakiś, nie wiem, statek kosmiczny albo mikrofalówka, jak to woli. Dobra. Mamy tutaj takie trzy. O, ładnie. Doskakujemy? Tak, i tutaj jeszcze będą trzy. Ale wiecie co? Nie, nie, nie. Trzy tutaj nie. Ja to zrobię tak. O, właśnie.
No. I teraz to fajnie wygląda. Pójdziemy do pieca. I... O. dwadzieścia osiem, no mało. Nie wiem, czy mi to starczy. Na pewno mi nie starczy, ale czy mi to na szkielet starczy, bo teraz na razie robię szkielet z wami, a dokończę go poza odcinkiem albo zrobię przyspieszenie w następnym odcinku. Nagram to na przyspieszeniu, a gadać będę jak już tak jakby ten skończę. Znaczy gadać będę po prostu pod, jak będę to oglądał. Dobra. Chociaż nie, na strychu okien nie będzie, także nie wiem po co to. O, no. Tutaj by tak było. Czy to byłoby jeszcze trzecie piętro, a na górze byłby taki dach jakby, czy coś w tym stylu. Taki jakby daszek, czy coś takiego. No. Albo tutaj bym coś takiego zrobił, nie wiem. Na razie nie mam tych, to może wypełnimy wallami, żeby nam się tutaj moby nie spełniły. Um. Dobra. Jest gites. Przepraszam was bardzo. Siemanko, witam was znowu. Yy, goście przyszli, a ja sam w domu jestem, także nie mogłem. Musiałem otworzyć drzwi. Mój pies zaczął szczekać. Czekajcie, ubijemy tego slajma. Yy, co ja robiłem? Różka mi wypadła, what? Dobra. Yy, no i to chyba będzie... Nie, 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 jeszcze dokończymy tutaj. Postawimy sobie workbencha naszego. Mamy tu workbencha? W sumie mamy. Walniemy sobie tu workbencha blisko. O, i czekajcie. Znajdziemy, zrobimy sobie woole. Wole i mam taki pomysł na wole, czekajcie. Na pierwsze piętro. O, właśnie, jest, jest, jest. Nie, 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 nie. Dużo woli. I pierwsze piętro chciałem się parter tak w sumie zrobić taki szklany, bo yy, tak w sumie to tutaj nic nie ma takiego w tym. Znowu dostaliśmy kokardkę. Boże. Dobra. No i zombie banera chyba dostałem na tym. Yy, no. Glass wall. I wypełnimy sobie to pierwsze piętro, żebyśmy już tutaj mogli po prostu tutaj przesiadywać i czuć się bezpieczni.
No to ładnie ogólnie wygląda takie wall glass. Fajnie jeszcze wyglądają kolorowe, ale to trzeba mieć chyba ka ka każdego tego metalu, czy takich szmaragdów i tego, tego wszystkiego. Trzeba mieć każdy jeden taki, żeby, żeby zrobić potem kolorowe szkło, bo to trzeba mieć każde jedno. No. Ale kolorowe szkło też fajnie wygląda. Nawet chyba coś z niego zrobię. Tak, znaczy nie mam jeszcze planów, ale... Ale coś na pewno wykombinuję takiego fajnego, że będzie. Także... Przepraszam. Naprawdę przepraszam. Mój pies szczeka, nie wiem czemu. Dobra, wykopmy tego crafting table. I... Postawimy drzwi od razu. O, jedno mamy. Albo wiecie co? Może nie. Może postawimy drzwi tutaj na to pierwsze piętro. Znaczy na parter. Postawimy szklane drzwi. Też to będzie bardzo ładnie wyglądało. No. Dobry pomysł, patrzcie. Glass door. Glass door, dobra. No, dobra. I jest gites, bo można tutaj fajnie teraz będzie wszystko ładnie wyglądało. Tutaj zrobimy jeszcze jedno przejście na dół. Tutaj postawimy sobie, zrobimy pokoje. O. Chyba jedno powinno być w bok, tutaj jest trochę mniejszy pokój. Ale to już dobra. To już nieważne. Ym. No. I zrobimy kolorowe świeczki, bo i tak już nie mamy co robić z tych. Ym. Będzie ładnie, jak będzie świeciło na niebiesko. O, cyk, cyk. No, będzie ładnie. I może jedną damy tu. No i niech sobie tak, niech sobie tak będzie. Potem porobimy jakieś mebelki, łańcuchy czy coś w tym stylu. Teraz czekajcie, jeszcze zniszczymy ten piec. Mm. I postawimy te wszystkie pierdoły. Tutaj drzwi walniemy na razie. Yy, kowadło też tu postawimy na razie. Workbencha. Yy, sprawdzę tylko, czy jeszcze ten domek jest do... się nadaje. Ogólnie, ten pokój. Aha, nie ma krzesła tylko. No to czekajcie, to jeszcze postawimy krzesło. Dla świętego spokoju.
Tak, ten, ten domek jest ten, bo co, kiedyś się bałem, że nie może być szkło, szklane wole, ale to obojętne chyba jest. No, no to na ten odcinek to będzie chyba wszystko. Z, resztę domku dokończę. Magazyn też zrobię taki ten, taki, takie pomieszczenie to będzie chyba na dole. Nie wiem, jeszcze coś pomyślę. No i to dzięki, cześć i na razie.